Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Witaj w kolejnym odcinku. W dzisiejszym nagraniu powiemy sobie, czy warto sprzedawać stronę internetową, czy może właśnie warto tą stronę internetową jeszcze dalej rozwijać i zarabiać na tej stronie. Powiemy sobie trochę o systemach zarabiania na stronach internetowych, więc jeżeli interesuje Cię ten temat, to zaczynajmy! W pierwszej kolejności właśnie chciałem Ci powiedzieć, że jeżeli chcesz sprzedać stronę internetową, to właśnie Projekt Marketing, czyli nasza właśnie firma zajmująca się pozycjonowaniem stron, właśnie kupuje strony internetowe pod zaplecza SEO. W chwili nagrywania tego poradnika kupiliśmy już 5 stron internetowych z ruchem. To jest bardzo ważne. Kupujemy strony internetowe z ruchem i wykorzystujemy te strony internetowe pod zaplecze SEO, pod zaplecze pozycjonerskie, ponieważ właśnie w procesie pozycjonowania stron wykorzystujemy te kupione domeny do linkowania stron naszych klientów. Więc jeżeli właśnie chcesz sprzedać swoją stronę internetową za godziwe pieniądze, to właśnie zapraszam Cię do kontaktu. Napisz do nas maila biuro@projektmarketing.pl, a właśnie z pewnością, jeżeli Twoja domena ma ruch i dobre parametry, w 15 minut wycenimy Twoją stronę. Jeżeli cena będzie akceptowana dla Ciebie, sporządzimy umowę kupna-sprzedaży serwisu internetowego i dokonamy przelewu internetowego na Twój rachunek bankowy. Następnie dokonamy cesji domeny i przejęcia właśnie hostingu, jeżeli już właśnie ta transakcja dojdzie do skutku. Ok, i teraz właśnie powróćmy sobie do tematu właśnie związanego ze sprzedażą strony internetowej. Jeżeli właśnie chcesz sprzedać swoją stronę internetową, to być może właśnie brakuje Ci czasu, bądź właśnie wykręcasz się, że brakuje Ci czasu na prowadzenie tej strony internetowej, tak? Jeżeli właśnie chcesz taką stronę internetową z powodu braku czasu sprzedać, no to właśnie jesteśmy firmą, która z chęcią od Ciebie taką domenę kupi. Drugi przypadek. Zmieniłeś swoją branżę i właśnie chciałbyś sprzedać swój serwis. Jest to właśnie przypadek jednego z właścicieli stron internetowych, od którego kupiliśmy portal o tematyce smartfonów, o tematyce technologii i ten właśnie właściciel otworzył wraz ze wspólnikiem swoją restaurację. I tak naprawdę, jak zapewne wiesz, w branży kulinarnej, jeżeli jesteś szefem kuchni, jeżeli jesteś szefem restauracji, no to oczywiście musisz być, szczególnie w początkowej fazie rozwoju biznesu, w 100% pochłonięty tym biznesem. No i właśnie, jeżeli właśnie zmieniasz swoją branżę, może się okazać tak, że będziesz potrzebował sprzedać swoją domenę. I tutaj właśnie chciałem Ci powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy na ten temat. Jeżeli właśnie musisz się w 100% zająć drugim biznesem, a nie będziesz mógł rozwijać swojej strony internetowej, to jeżeli tej domeny właśnie nie sprzedasz w miarę szybkim czasie, no to jeżeli tej strony nie będziesz rozwijał, to właśnie Twoja strona internetowa będzie systematycznie tracić ruch wraz z brakiem rozwoju swojej strony internetowej, także będą powoli spadały słowa kluczowe w top 10, w efekcie czego Twoja strona będzie generować coraz mniejszą widoczność w wyszukiwarkach, a w efekcie czego właśnie będziesz coraz mniej zarabiał, na przykład z reklam Google AdSense. Więc właśnie jeżeli w 100% chcesz się zająć drugim biznesem, a masz jakąś stronę internetową, to warto ją sprzedać, zanim wartość tej domeny spadnie. Jeżeli ona nie będzie rozwijana, no to wartość takiej domeny będzie spadać z powodu m.in. braku ruchu na tej stronie, który będzie cały czas malał w przypadku braku rozwijania strony internetowej. I właśnie ten właściciel, który otworzył restaurację, z wielkim bólem serca sprzedał mi swoją stronę, ale uważam, że zrobił dobrą decyzję, ponieważ właśnie zrobił to w odpowiednim momencie. Ale nie zawsze jest tak, że w przypadku zmiany branży istnieje potrzeba sprzedaży swojej strony internetowej. Mogą być takie na przykład branże, gdzie będziesz miał trochę czasu, tak, na rozwijanie tej strony internetowej i wówczas sprzedaż takiej domeny nie jest koniecznością, a jak zapewne się dowiesz w dalszej części tego poradnika, na swojej stronie internetowej czy blogu właśnie można zarabiać pieniądze. Kolejnym właśnie czynnikiem motywującym do sprzedaży strony jest potrzeba szybkiej gotówki. Tutaj sam musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, czy tą domenę chcesz sprzedawać, czy nie. Bo wiadomo, jeżeli chcesz sprzedać swoją domenę za kilka tysięcy złotych i te kilka tysięcy złotych postawić zakład u bookmachera, gdzie nie masz nigdy stuprocentowej pewności, że pomnożysz te pieniądze, no to oczywiście według mnie takie obstawienie pieniędzy, tak, za domenę jest oczywiście głupstwem. Poza tym z hazardu trzeba się leczyć. Coraz więcej ludzi w Polsce ma z tym problem, dlatego także poruszam to w dzisiejszym odcinku. A co innego jest sprzedać domenę, gdy na przykład jest jakaś twoja bliska osoba ciężko chora, tak? I musisz sprzedać domenę, aby ją wesprzeć finansowo, tak? Wówczas sprzedaż takiej domeny, aby pomóc drugiej osobie, jest oczywiście szczytnym celem. I tutaj takich przypadków, o których Ci powiedziałem, jest wiele, tak? I to Ty sam musisz tak naprawdę podjąć tą decyzję. Kolejnym czynnikiem motywującym do sprzedaży strony internetowej jest nic innego jak wypalenie. Wypalenie, bo myślałeś, że na blogu można szybko zarabiać pieniądze. Otóż właśnie nie. Na blogu szybko nie można zarabiać pieniędzy. Wymaga to przede wszystkim pasji do tego, co robisz, tak? Czyli pasji do regularnego rozwijania się, do ciągłego tworzenia nowych wpisów, wartościowych treści dla użytkowników. Mam tu na myśli pojęcie content marketingu. Potrzebujesz wiedzy marketingowej, technicznej, aby właśnie w przyszłości dopiero zacząć zarabiać pierwsze pieniądze na blogu, na swoim portalu.
Wreszcie potrzebujesz wiedzy takiej związanej z pozycjonowaniem strony internetowej. Musisz wiedzieć, jak tworzyć wpisy na blogu, które będą właśnie przyjazne dla wyszukiwarki internetowej Google, wpisy, które będą się dobrze pozycjonowały i w efekcie czego te wpisy będą napędzać ruch na Twojej stronie właśnie z wyszukiwarki Google, która jest najpotężniejszą wyszukiwarką na świecie. Więc na blogu nie można szybko zarabiać pieniędzy, tak? W pojedynkę jest to tym bardziej utrudnione. Jeżeli właśnie założyłeś bloga tylko i wyłącznie z myślą o zarobieniu pierwszych pieniędzy, to z pewnością będziesz miał właśnie wielki problem z szybkim zarobieniem pieniędzy, ponieważ prawdopodobnie brakuje Ci właśnie wiedzy takiej marketingowej, aby w miarę szybko promować ten blog. Otóż, co ciekawego, właśnie właściciele blogów, którzy są pasjonatami w danej branży, często właśnie w chwili założenia bloga nie wiedzieli o tym, że na blogu można zarabiać. Dopiero właśnie systematyczna, wytrwała praca związana z rozbudową treści na stronie, z rozbudową wpisów zaowocowała pierwszymi kontaktami od reklamodawców i w efekcie czego właśnie ci właściciele stron, pasjonaci rozwijają się, tak? I w efekcie czego mogą poznawać nowe systemy zarabiania, są właśnie zaciekawieni, zafascynowani tym blogowaniem i w takim właśnie przypadku to zarabianie na blogu staje się też sposobem na życie. Kolejnym właśnie przykładem, kiedy chcesz sprzedać swoją stronę internetową, jest przypadek taki, gdy tak naprawdę koszty prowadzenia strony internetowej przewyższają zyski, jakie ta strona internetowa generuje. Bo jak zapewne wiesz, koszt corocznego odnowienia domeny to jest koszt około 50 do 100 zł, koszt odnowienia serwera to jest także wydatek około 100 zł rocznie i do tego jeszcze, jeżeli masz podłączony newsletter na stronie, to za taki newsletter także musisz płacić około 50 zł miesięcznie, tak? To jest właśnie już wydatek miesięczny, więc summa summarum w skali roku utrzymanie takiego profesjonalnego bloga kosztuje pieniądze. I właśnie może być tak, że po roku blogowania Twoja strona nie przynosi żadnych zysków, a tak naprawdę jest więcej kosztów, ponieważ właśnie musisz utrzymać domenę, serwer, newsletter i w efekcie czego właśnie zniechęcasz się do blogowania. Jeżeli właśnie tak jest, no to prawdopodobnie także brakuje Ci wiedzy, w jaki sposób można zarabiać na swojej stronie internetowej na blogu. I właśnie za chwilę powiem Ci o sposobach zarabiania na blogu. Kolejnym czynnikiem motywującym do sprzedaży bloga jest wiek, Twój wiek. Musisz wiedzieć, że właśnie jakiś czas temu nabyłem domenę internetową od emeryta Mieczysława, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli ogląda ten film. Ten właśnie Mieczysław prowadził bloga o tematyce elektronicznej. Ten blog generował około 10 tysięcy unikalnych użytkowników miesięcznie. Napisał do mnie wiadomość mailowo, że Chce sprzedać swoją domenę, ponieważ już jest wiekowy, ma już emeryturę i nie chce już prowadzić bloga. Natomiast posiada skuter i chce z żoną zrobić sobie survival po Polsce. I oczywiście ja taką propozycję przyjąłem i taką domenę kupiliśmy od pana Mieczysława. Ale ty, jeżeli nie jesteś seniorem, masz 40 albo 50 lat, jesteś panią albo panem, tak, i oglądasz ten odcinek, jeżeli chciałbyś właśnie sprzedać swoją stronę internetową, to właśnie koniecznie napisz do mnie na biuro@projektmarketing.pl i oczywiście taką domenę wycenimy. Jeżeli ta domena ma ruch, jeżeli posiada w miarę dobre parametry SEO, wówczas dogadamy się i prawdopodobnie taką domenę od Ciebie kupimy. I teraz właśnie chciałem Ci zaprezentować 8 wskazówek, co zrobić ze stroną, jeżeli właśnie planujesz ją sprzedać. Musisz wiedzieć, że nie musisz tej strony od razu sprzedawać, to stronę możesz jeszcze reaktywować, możesz ją rozwijać i możesz właśnie także na tej stronie zarabiać. Pierwsza taka wskazówka, jeżeli właśnie brakuje Ci czasu, a chciałbyś dalej tą stronę internetową rozwijać, to musisz wiedzieć właśnie, że w przypadku na przykład rozwijania bloga czy strony internetowej bardzo istotną rzeczą jest regularne tworzenie nowych wpisów, nowych artykułów na swojej stronie internetowej, ponieważ dzięki tym nowym treściom właśnie zyskujesz też czytelników takich regularnych, którzy odwiedzają Twoją stronę, a także dzięki tym wpisom, które są regularnie aktualizowane, Twoja strona internetowa także się lepiej pozycjonuje, ponieważ wyszukiwarki lubią, jeżeli masz świeży content na swojej stronie internetowej. I właśnie pierwsza wskazówka jest taka, że jeżeli brakuje Ci czasu, a potrzebujesz treści, to możesz właśnie skorzystać z platform, które oferują copywriterów. Copywriterów, czyli takie osoby, które zajmują się tworzeniem treści. I Ty tak naprawdę za pośrednictwem tych platform możesz zapłacić dla copywritera pieniądze w zamian za to, że on napisze dla Ciebie tekst, tak? Artykuł. Jeżeli właśnie zainwestujesz około 100 zł, to na tych platformach, które zrzeszają copywriterów, za 100 zł będziesz mógł mieć dwa artykuły w miesiącu całkiem przyzwoitej jakości, jeżeli oczywiście znajdziesz dobrego copywritera na tej platformie. Więc trochę czasu trzeba poświęcić, ale dwa artykuły w miesiącu jak najbardziej możesz sobie zlecić za pośrednictwem tej platformy. 100 zł to nie jest duży wydatek, więc tak naprawdę cały czas będziesz mógł rozwijać swoją stronę internetową. Teraz chciałem powiedzieć Ci o czterech platformach, gdzie możesz sobie zlecić teksty na stronę. Pierwsza platforma to jest WhitePress, gdzie możesz sobie zlecić teksty. Druga platforma to jest Textbookers. Trzecia platforma to jest Giełda Tekstów, a czwarta platforma to jest Good Content. I właśnie w tych czterech platformach możesz sobie zamówić tekst u copywritera, zapłacić pieniądze i w przeciągu kilku dni będziesz mógł właśnie uzyskać taki gotowy tekst SEO do akceptacji. Druga taka wskazówka, jeżeli właśnie prowadzisz swoją stronę internetową, a właśnie brakuje Ci czasu, jest opcja poszukania sobie autora, tak? Bo w pojedynkę często jest tak, że ciężko jest szybko rozwijać stronę internetową, ciężko jest też szybko zarabiać na tej stronie, więc właśnie znalezienie sobie autora, eksperta w danej branży może właśnie przyspieszyć rozwój Twojego serwisu. Więc jeżeli dobrze podzielisz obowiązki z tą drugą osobą, z tym drugim autorem, to możecie znacząco przyspieszyć rozwój strony i przyspieszyć zarabiania na tej stronie. Więc to jest tak naprawdę kolejna wskazówka, druga wskazówka, co zrobić z blogiem, jeżeli właśnie chciałbyś go sprzedać. Możesz go jeszcze reaktywować i poszukać właśnie autora, który pomoże Ci w rozwoju tej strony. Jest to możliwe, ale nie jest to proste. Trzecia wskazówka. Możesz zrobić zaplecze SEO na swojej stronie i sprzedawać linki wychodzące ze strony. My właśnie między innymi w tym celu kupujemy strony zapleczowe, prawdopodobnie także od Ciebie, tak? Na czym polega taka strona zapleczowa? Musisz wiedzieć, że jeżeli właśnie Ty posiadasz swoją stronę internetową, bloga, to możesz go przekształcić w zaplecze SEO. Na czym to mniej więcej polega? Polega to mniej więcej na tym, że nic nie zmieniasz na swojej stronie internetowej, tylko tak naprawdę decydujesz się na to, że tą stronę przestajesz rozwijać, a treści na stronę będą dostarczać do Ciebie reklamodawcy. I właśnie te treści, które dostarczają do Ciebie reklamodawcy, nazywają się w takim wielkim skrócie artykuły sponsorowane. Czyli artykuły sponsorowane polegają mniej więcej na tym, że reklamodawca pisze tekst, w tym tekście, w tym artykule zamieszczany jest link do reklamodawcy. Następnie ten artykuł jest wysyłany do Ciebie jako właściciela strony, abyś go opublikował na swojej stronie i Ty, publikując ten artykuł na swojej stronie, otrzymujesz właśnie pieniądze od reklamodawcy w zamian za to, że opublikujesz ten artykuł u siebie na swojej stronie i ten artykuł będzie promował właśnie reklamodawcę. Musisz wiedzieć, że właśnie ceny takiego linka opublikowanego na Twoim zapleczu SEO rozpoczynają się już od 50 zł, więc jak widzisz, nie jest to wcale taki mały pieniądz, jeżeli chodzi właśnie o publikację takiego linka na stronie internetowej. Wracając jeszcze do tego pana Mieczysława, od którego właśnie kupiłem domenę o tematyce elektronicznej. Ta strona ma ruch około 10 tysięcy unikalnych użytkowników w miesiącu i ja tak naprawdę generuję około 5 artykułów sponsorowanych miesięcznie i zarabiam właśnie na tej stronie 500 zł. Czyli za jeden artykuł życzę sobie od reklamodawców 100 zł brutto i takich artykułów mam około 5 miesięcznie. I tak naprawdę nic nie robię z tą stroną. Artykuły zostają dla mnie wysyłane od reklamodawców, ja te artykuły publikuję i otrzymuję pieniądze, tak, w zamian za publikację tego artykułu. I na tym właśnie mniej więcej polega zaplecze SEO.
Teraz chciałem powiedzieć Ci o wadach i zaletach właśnie takiego zaplecza SEO. Tak? Zalety takiego zaplecza SEO polegają mniej więcej na tym, że zyskujesz darmowy content, tak? Bo reklamodawca dostarcza dla Twojej strony artykuł sponsorowany i ten artykuł także będzie mógł się pozycjonować w wyszukiwarce Google, więc Twoja strona będzie także mogła generować ruch na nowe słowa kluczowe, które właśnie będą znajdować się w tych artykułach sponsorowanych. Czyli właśnie między innymi będziesz generował ruch. A druga rzecz, dzięki takiemu zapleczu SEO będziesz mógł generować dodatkowe pieniądze, ponieważ za publikację takiego artykułu sponsorowanego będziesz otrzymywał pieniążki, tak? Natomiast jeszcze chciałem Ci powiedzieć o dwóch wadach takiego zaplecza SEO. Pierwsza wada takiego zaplecza SEO jest to, że musisz poświęcić czas, swój cenny czas na publikację artykułu sponsorowanego. Ja, jeżeli chodzi właśnie o tą domenę tematyce elektronicznej, opublikowanie 5 artykułów sponsorowanych w miesiącu zajmuje mi około 30 minut. Czyli za około 30 minut mojej pracy, polegającej na tym, że publikuję artykuł sponsorowany na swojej stronie zapleczowej, zarabiam 500 zł miesięcznie, tak? To jest, można powiedzieć, wada, tak? Że to zabiera czas, tak? Natomiast gdzie byś zarobił 500 zł za 30 minut ciężkiej pracy? Jeżeli masz takie zajęcie, tak, które jest lepiej płatne, to oczywiście nie potrzebujesz przekształcać swojej strony w stronę zapleczową, taką stronę z chęcią od Ciebie przyjmę, z chęcią od Ciebie kupię, tak? I postawię kolejne zaplecze SEO, na którym będę zarabiał. Więc na tym polega mniej więcej zaplecze SEO i swoją stronę możesz właśnie wykorzystać pod zaplecze SEO. Druga wada takiego zaplecza SEO jest taka, że im więcej takich linków będzie wychodziło z Twojej strony do reklamodawców, no to Twoja strona będzie miała mniejszą moc. Na czym polega mniej więcej ta moc? Chodzi mniej więcej o to, że Google będzie widział, że Twoja strona mniej więcej właśnie jest takim zapleczem SEO, ponieważ praktycznie każdy artykuł publikowany na Twojej stronie zawiera link zewnętrzny. Tak? Jeżeli takich linków zewnętrznych z czasem będzie coraz więcej, to taka strona właśnie przez Google będzie już odbierana jako trochę taka zapleczówka, ale to tak naprawdę dla Ciebie nic nie szkodzi, ponieważ tak naprawdę jeżeli decydujesz się na takie zaplecze SEO, to tak naprawdę nie chcesz już rozwijać tej strony, chcesz tą stronę tylko wykorzystywać w celach czysto zarobkowych. Więc to jest jak najbardziej uzasadnione, jeżeli chcesz stworzyć sobie zapleczówkę, ponieważ masz bardzo niewiele czasu na rozwijanie swojej strony. Dzięki takiemu zapleczu SEO możesz zarobić dodatkowe pieniądze. Czwarta wskazówka, co możesz zrobić ze swoim blogiem, tak? Ze swoją stroną internetową. Możesz podłączyć reklamy Google AdSense, tak? Reklamy Google AdSense polegają mniej więcej na tym, że podłączasz reklamy z programu AdSense na swojej stronie internetowej. Użytkownicy, którzy odwiedzają Twoją stronę, jeżeli gdzieś klikną w Twoją reklamę, No to tak naprawdę Ty zarobisz niewielkie pieniądze z tego właśnie jednego kliknięcia. W skali miesiąca już tych kliknięć może być kilkanaście bądź kilkadziesiąt w zależności od ruchu na stronie i optymalizacji tych reklam w miejscach, gdzie użytkownicy najczęściej klikają te reklamy. Oczywiście także wymaga to jakiejś wiedzy, ale nawet jeżeli nie posiadasz żadnej wiedzy i uruchomisz reklamy na swojej stronie internetowej, no to także zarobisz jakieś niewielkie pieniądze. Potraktuj to jako dodatkowy przychód właśnie z reklam. I tutaj chciałem Ci powiedzieć, że jeszcze masz jedną alternatywę dla reklam Google AdSense. Tą alternatywą jest firma Optad 360. Mniej więcej polega ona na tym, że właściciele tej firmy sami optymalizują Ci reklamy i rozliczają się z Tobą, tak? Czyli ta firma Optad 360 sama optymalizuje, gdzie te reklamy na Twojej stronie mają się wyświetlać. Użytkownicy, klikając w te reklamy, tak, generują także prowizję. System Optad monitoruje te kliknięcia. Co miesiąc wystawiasz im fakturę i ta faktura jest na czas opłacana właśnie przez tą firmę. Ja także właśnie korzystam z tej firmy Optad 360. Mail do pani Karoliny będzie udostępniony pod tym nagraniem. Możesz się tam skontaktować z tą firmą Optad 360 i poprosić o możliwość dołączenia do wyświetlania reklam właśnie w tym programie Optad 360. Piąta wskazówka, co możesz właśnie jeszcze zrobić ze swoim blogiem. Możesz podłączyć artykuły sponsorowane, o których już Ci wcześniej powiedziałem. Te artykuły sponsorowane możesz podłączyć także za pośrednictwem platform w Polsce, które są bardzo popularne. Takie trzy popularne platformy do artykułów sponsorowanych, gdzie będziesz właśnie mógł zarabiać w sposób zautomatyzowany na takich artykułach sponsorowanych, gdzie w sposób zautomatyzowany będziesz otrzymywał zlecenia artykułów sponsorowanych. Te trzy platformy do publikacji artykułów sponsorowanych to jest WhitePress, LinkHouse i platforma Reach a Blogger. Na WhitePressie zarobisz najwięcej, ponieważ jest to najbardziej popularna platforma, ale także na LinkHouse i na Reach a Blogger także powinieneś zarobić pieniądze, jeżeli posiadasz wartościowy ruch w swoim serwisie. Linki do tych wszystkich portali znajdziesz pod tym filmem, więc jak najbardziej możesz sobie w sposób darmowy założyć konta na tych trzech platformach i tam dodać swoją domenę do tych trzech platform i w sposób zautomatyzowany będziesz otrzymywał artykuły sponsorowane do publikacji, a następnie po akceptacji tego artykułu przez reklamodawcę będziesz otrzymywał pieniądze na tych platformach, które będziesz mógł z powrotem wypłacić na swój rachunek bankowy. I tutaj także jest dobra wiadomość dla Ciebie, ponieważ nie musisz posiadać firmy, aby właśnie założyć sobie konto na tych platformach i wypłacać pieniądze. Kolejna, szósta wskazówka. Możesz sobie podłączyć programy partnerskie na stronie. W skrócie polega to mniej więcej na tym, że na przykład istnieje platforma Webepartners. Platforma Webepartners zrzesza różne programy partnerskie, czyli tak naprawdę sklepy internetowe, które szukają osób polecających produkty, tak? Na przykład jeżeli posiadasz portal o uprawie drzewek cytrusowych, no to możesz polecać sklep, który sprzedaje drzewka cytrusowe, tak? Poprzez właśnie link partnerski. Jeżeli właśnie użytkownik z Twojego linka partnerskiego osadzonego na Twoim portalu kliknie w ten link i dokona zakupu właśnie w tym sklepie internetowym sprzedającym drzewka cytrusowe, wówczas Ty jako właściciel tego portalu otrzymasz w sposób zautomatyzowany prowizję i tą prowizję będziesz mógł wypłacić na swoje konto bankowe. Link do portalu Webepartners znajdziesz pod tym filmem. Kolejna rzecz, co możesz zrobić ze swoim blogiem. Możesz także sprzedawać kursy wideo, możesz sprzedawać e-booki. Musisz wiedzieć, że jest to jeden z najlepszych sposobów zarabiania na swojej stronie internetowej, czyli właśnie autorskie, wartościowe treści, poradniki, e-booki, kursy wideo możesz sprzedawać na swojej stronie, ale jest jeden warunek. Musisz być już znany i musisz posiadać już jakiś sensowny ruch na swojej stronie internetowej. Wtedy będziesz mógł zarabiać. Jeżeli chodzi o uruchomienie takich zautomatyzowanych płatności na stronie, jeżeli posiadasz swoją stronę na WordPressie, możesz skorzystać z wtyczki Fast Micro Pay do płatności WordPress. Link do tej wtyczki także znajduje się pod tym filmem, więc możesz właśnie także zarabiać na publikacji autorskich, wartościowych treści na swojej stronie internetowej. Kolejna ósma wskazówka. Możesz podłączyć abonament na swojej stronie, możesz podłączyć darowizny i możesz dołączyć do Patronite, ale po kolei, tak? Abonament na stronie, musisz wiedzieć, że jest to bardzo dobra rzecz, ponieważ cyklicznie od użytkowników możesz pobierać pieniądze z ich konta, tak? I na zakończenie chciałem powiedzieć Ci o portalu Patronite. Patronite mniej więcej polega na tym, że jeżeli posiadasz swoją stronę internetową, jeżeli posiadasz swój kanał na YouTubie, jeżeli właśnie wgrywasz codziennie nowy odcinek na swój kanał na YouTubie, to właśnie możesz założyć sobie konto na patronite.pl i tam patroni, czyli takie osoby, które chcą wesprzeć Twoją działalność, chcą wesprzeć Twoją firmę, mogą zadeklarować się, że 5 zł właśnie w miesiącu, co miesiąc, każdego miesiąca będą przelewać po 5 zł na Twoje konto w ramach właśnie podziękowania za to, że nagrywasz co tydzień nowy film na swój kanał. I na tym polega mniej więcej Patronite. My także jako firma Projekt Marketing założyliśmy swoje konto na Patronite. I jeżeli chciałbyś wesprzeć naszą działalność, to serdeczne dzięki. Ok, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie wartościowy i pomocny. Oczywiście mile widziana łapka w górę i subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing, w efekcie czego Google będzie szerzej promował nasze filmy, a one z kolei dotrą do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Dzięki za uwagę, trzymaj się, cześć!